Druga majówka historyczna, czyli zakliczyńskie ślady Wiktorii Wiedeńskiej. Msza święta, historyczny wykład, otwarcie wystawy i inscenizacja. Właśnie tak mieszkańcy Zakliczyna i okolic spędzili piątkowe popołudnie. Historia Wiktorii Wiedeńskiej jest bardzo bogata i ciekawa. Zakliczyn bowiem odegrał bardzo ważną rolę, goszcząc na swoim terytorium tak znamienitych gości.
Król Jan Sobieski, wracając spod Wiednia, przejeżdżał przez Zakliczyn. Tutaj stacjonowało również wojsko, więc tego postanowiliśmy upamiętnić te wydarzenia, a bardzo dużą rolę odegrał właśnie tutaj klasztor Ojców Franciszkanów. Na terenie Przydonicy znajduje się obraz Matki Bożej, obraz obozowy, jeden z obrazów obozowych Jana III, który król wracając pozostawił w kościele przydonickim. Na terenie Zakliczyna natomiast, gdzie stacjonowały chorągwie i regimenty, mamy trzy udokumentowane mogiły, jedna w Zakliczynie, dwie na terenie Kończysk.
Piękny wykład o cieczy wiedeńskiej. Dowiedziałem się wiele nowych faktów, o których w ogóle nie słyszałem tu o Zakliczynie, prawda, że taki udział był jakby w tej wiktorii.
Jak się dowiadujemy, to nie przypadek, że zakliczyńska majówka historyczna zorganizowana została w murach klasztoru ojców Franciszkanów w Zakliczynie.
Zakony, które powstawały, zawsze były lokowane w miejscach jakichś takich ważnych albo szczególnych w tym czasie. Na przykład tutaj byli Arianie. Zakony były wspierane zawsze poprzez rody magnackie, szlacheckie, książęce. Też w jakiś sposób no, czuły się też potrzebne, jeżeli chodzi o pomoc później w takich sytuacjach, kiedy wojsko wraca, przebywa, trzeba dać jakąś taką lokalizację.
Druga majówka historyczna to nie tylko mile spędzony czas, ale i pomysł na obudzenie ducha narodowego w młodych ludziach, podkreślił Jerzy Soska, burmistrz miasta i gminy Zakliczyn.
Wspominałem o tym, dziękując pani Ewie Jednoroskiej za wspaniałą lekcję taką historii. Wspominał również o tym pan starosta. Także doskonały pomysł i tylko przyklasnąć. Będziemy kontynuować tego typu działania w przyszłości.
Przeniesieni w czasie to tytuł wystawy, która towarzyszyła drugiej majówce historycznej. Jej autorka Urszula Gawron fotografowaniem rekonstrukcji historycznych zajęła się 2 lata temu.
Chciałam bardzo zrobić reportaż, ale na taki współczesny reportaż myślę, że mam za mało tupetu. Natomiast reportaż rekonstrukcyjny jest o tyle, myślę, bezpieczniejszy dla mnie, że tam ranni nie są naprawdę ranni.
Poza tym jest to tak barwne, kolorowe. Akurat na tych fotografiach koloru nie widać. Tym niemniej jednak myślę, że jest to zobaczenie jakby historii od środka, albo przynajmniej takiej namiastki, jak to mogło wyglądać. I to chciałam w tych zdjęciach pokazać.
Rozbrojenia, natarcia, zasłony to główne elementy XVII-wiecznych walk. Za sprawą małopolskiej zgrai sarmackiej. Nie tylko za pomocą zdjęć Urszuli Gawron, ale i na żywo mieszkańcy Zakliczyna mogli uczestniczyć w rekonstrukcji historycznej bitwy.
Pomysł wziął się stąd, że kiedyś wyjechaliśmy wspólnie na taką właśnie rekonstrukcję. Zaraziliśmy się od pierwszego razu i postanowiliśmy założyć zgraję. Tutaj mój kolega Leszek jest takim pierwszym założycielem, ja chwilę później dopiero dołączyłem do grupy i w ten sposób powstała właśnie zgraja, rekonstrukcja XVII wieku, szlachty średniozamożnej. Taki mamy profil i specjalizujemy się w szabli.
Zakliczyńska majówka historyczna to kolejny dowód na to, że historia nigdy nie umiera. Nawet wtedy, kiedy liczy już nie tylko lata, a całe wieki. Anna Ptak, Tarnowska TV.